Tutaj mamy świeże. Świeżo odkręciłem zabliźnienie po prostu szczepu. Wygląda to tak. O. Wygląda to tak ładnie. O, widzicie. Ładnie zalało. Idzie ropa tak zwana, ale zobaczymy, czy to jest spowodowane to, że sok, czy po prostu pod taśmą było, bo po prostu taśma była zawiązana i może tu od góry po prostu woda się dostawała. No, tu widzicie, to są, to są łamane, to nic z tego nie będzie. Tutaj też szczep był łamany, tu się też nie przyjął. No i takie widzicie, takie, takie są cuda tutaj. Zobaczymy, może przeschnie, może będzie fajniutko, może się zabliźni. Ładniutki, zdrowy, wysoki. On był i tak cięty tutaj, o, w połowie, ale i tak poszedł wysoko. O. On jest zaszczepiony. Nie wiem, co to za odmiana, bardzo fajna, a to jest na szarej renecie. Zobaczymy, jaki będzie smak z tego. Z tego tytułu wyjdzie smak. Dobra, na razie.